Tutaj bez znaczenia jest właściwie, mógłbym to powiedzieć po niemiecku, ale wtedy pan musiałby tłumaczyć odwrotnie, większość jest polska, więc ułatwimy sobie zadanie i, i, i powiem to, co chciałbym Państwu przekazać, a co pan Syska i młodzi socjaldemokraci zapewne wiedzą o życiu i działalności Lassalle'a, więc tutaj nic nowego może nie usłyszą, ale jest to szalenie ważne, żeby zrozumieć jego miejsce w historii tego miasta, przede wszystkim tego miasta. Drodzy Państwo, tutaj się posłużę dwiema anegdotycznymi historiami, można powiedzieć, dlatego że Ferdynand Lassalle w latach osiemdziesiątych, kiedy ja zajmowałem się renowacją tego cmentarza, był kompletnie nieznaną postacią większości. Do tego stopnia, że gdy Wrocław odwiedził Johannes Rau, wtedy premier Nadrenii Westfalii, jeszcze nie prezydent Niemiec, towarzyszył mu pierwszy sekretarz partii we Wrocławiu. I przy wejściu na cmentarz żeśmy chwilę czekali na przyjazd premiera Nadrenii Westfalii i wtedy sekretarz partii zapytał mnie się: panie kierowniku, niech pan mi przybliży sylwetkę Lassalle'a, bo ja kompletnie nic nie wiem o tym człowieku. No i, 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 no i starałem mu się przybliżyć, bo, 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 bo na tym polega jak gdyby cała tragedia Lassalle'a. Chwilę później nastał przełom polityczny i nowo wybrana Rada Miejska zadecydowała o usunięciu we Wrocławiu nazw własnych bardzo wielu socjaldemokratów. Zniknęły ulice Klary Zetkin, Liebknechta, Róży Luksemburg, już nie mówię o Marksie i Engelsie. Ja zachowałem wyłącznie te tablice malowane do zbiorów muzealnych, żeby potomnym jak gdyby przekazać, taki jest nasz obowiązek. Natomiast nie tak dawno, parę lat temu, Rada Miejska prawie jednogłośnie przyjęła wniosek nazwania tego krótkiego odcinka przed cmentarzem zaułkiem Ferdynanda Lassalle'a. Czyli jak Państwo widzą, jak ta historia dziwnie się kołem toczy. Ten nieznany zupełnie Lassalle wcześniej, kompletnie obojętny nawet historykom, nagle do tego stopnia, że po wojnie jego dzieła spisane ręcznie przekazaliśmy, rektor Uniwersytetu Wrocławskiego podjął taką decyzję Uniwersytetowi Łomonosowa. Ktoś mnie kiedyś się zapytał, gdzie są dzieła po Lassalle'u oprawione w skórę ze złotymi tłoczonymi literami. One zostały w pięćdziesiątych latach sprezentowane w czasach stalinowskich Uniwersytetowi Łomonosowa.
Stąd jak gdyby nastąpiło ponowne odkrycie tej postaci, tej sylwetki. Człowieka bardzo oryginalnego, o którym mówiono, że był przywódcą robotników na salonach. To mu między innymi Marks zarzucał w swoich pracach, że on chciał załatwić interes ludzi pracy w salonach ówczesnej Europy. Ale cofnijmy się do genezy, do, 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 do jego, do, do źródeł. Ferdynand Lassalle urodził się w rodzinie kupca bławatnego, handlarza tekstylnego o nazwisku Chaim Wolfson. Chaim Wolfson to było żydowskie nazwisko kupca, który przy, przybył do Wrocławia z Wodzisławia. Z Wodzisławia. A ponieważ był pierwszym Żydem, który został przez gminę deputowany do Rady Miejskiej, zobowiązany był zgodnie z ówcześnie obowiązującymi przepisami przyjąć nazwisko świeckie, nowe. Taki był nakaz. Żydom nakazano przyjmować nazwisko. I wtedy ten urzędnik zapytał się, przepraszam, skąd pan do nas trafił? Najczęściej nadawano Żydom zajmującym stanowiska urzędnicze, będących studentami, yy, pracującymi w aparacie gminnym, świeckie nazwiska od nazw miejscowości, z których pochodzili. I on powiedział, jestem z Wodzisławia, czyli z niemieckiego Loslau. I od tego Loslau dostał nazwisko Lassalle. W takim uproszczonej wersji, etymologia dosyć prosta, tak to tłumaczą wszyscy historycy. To nazwisko oczywiście zmieni później Ferdynand po pobycie w Paryżu, gdzie znalazł się pod dużym wpływem rewolucji francuskiej, na z francuska bardziej brzmiące Lassalle, dodając tą końcówkę L E na końcu i od tej pory tak się podpisywał. Zresztą tego samego roku nabył w jakimś z antykwariatów paryskich wszystkie pamiątki po Robespierre. Zegarek, pierścień, laskę, do tego stopnia, że znana, znany jest obraz Ferdynanda Lassalle'a, dosyć często powielany przez wydawnictwa, Ferdynand Lassalle z laską Robespierre'a. Z laską Robespierre'a z tego okresu pobytu w Paryżu, kiedy zaczyna się podpisywać z francuska Lassalle, czytamy oczywiście Lassalle, bo w, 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 w tej pisowni odczytujemy to z francuska. Ferdynand Lassalle urodził się przy dzisiejszym Placu Bohaterów Getta, a dokładniej przy ulicy Szajnochy dzisiejszej, dawniej Rozmark, tak się nazywał ten koński targ Rozmark. Tam nawet w okresie Republiki Weimarskiej na domu znajdowała się tablica, na nieistniejącym domu znajdowała się tablica, która wskazywała na miejsce Lassalle'a, a plac w latach chyba dwadzieścia dziewięć trzydzieści cztery nazywał się placem Ferdynanda Lassalle'a. Poznałem nawet tramwajarza, który wydzwaniał przystanek, krzycząc Lassalle, plac, aussteigen, wysiadać, ponieważ tramwaj brał tam, jak niektórzy starsi wrocławianie pamiętają, zakręt na ulicy Szajnochy. Tamtędy jeździły, sam wyskakiwałem z tramwaju, bo nie było przystanku do Biblioteki Uniwersyteckiej, kiedy studiowałem na uniwersytecie. Rozpoczął naukę w gimnazjum Świętej Marii Magdaleny, w bardzo ekskluzywnym gimnazjum, w którym również e, uczyli się świeccy Żydzi. Maturę natomiast, ponieważ nie był skory do nauki i na prośbę ojca został przeniesiony do gimnazjum Świętego Macieja, obecnie w budynki obecnego Ossolineum, i tam pisał maturę i należy do tych najwybitniejszych abiturientów gimnazjum Świętego Macieja, obok Eichendorffa, Elsnera, ucznia, nauczyciela Chopina i również Ferdynand Lassalle. Rozpoczyna studia na Wrocławskim Uniwersytecie. Wpis immatrykulacyjny zachował się do dnia dzisiejszego Ferdynanda Lassalle'a. Jest też tym podpisem przez jedno L na końcu. Przenosi się do Berlina po jednym semestrze i rozpoczyna studia w Berlinie, których zresztą studia prawnicze, których nigdy nie kończy. W międzyczasie poznaje piękną Helenę. Brzmi to co najmniej jak w tej historii mitologicznej o Helenie Trojańskiej. Córkę ambasadora Bawarii, Bawarkę, która studiuje w Berlinie, a jest córką ambasadora Bawarii w Szwajcarii. Bawaria ma wtedy swoje przedstawicielstwo dyplomatyczne w Genewie i tam pracuje jej ojciec. I on zwraca się do ojca z prośbą o rękę Heleny Deniges, bo tak ona się nazywa. Ojciec odmawia mu, do, do, do kandydatów do ręki jest znacznie więcej, między innymi mołdawski arystokrata Janko Rakowic. I ten Janko Rakowic wyzywa Lassalle'a po zatargu z ojcem na pojedynek. Pojedynek odbywa się w Genewie i, i tam o, o świcie Lassalle oddaje pierwszy strzał, wylosowuje pierwszy strzał, drugi strzela Rakowic i trafia go w brzuch. Ciężko ranny, przetransportowany do hotelu Victoria w Genewie, umiera trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Teraz cofnijmy się chwilę wcześniej. dwudziestego trzeciego maja na zjeździe robotniczych organizacji w W Lipsku dwudziestego trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku zakłada Powszechny Związek Robotników Niemieckich, A D A F, Allgemeine Deutsche Arbeiterverein, którego zostaje wybrany pierwszym prezydentem. Czyli nie tylko jest założycielem, ale również prezydentem tej organizacji, niestety tylko przez rok, ponieważ w wieku trzydziestu dziewięciu lat kończy życie. Specjalnie pomijam jak gdyby te wszystkie jego wędrówki po Europie i, i, i rozważania na temat powszechnego prawa wyborczego, powstania parlamentu, o którym marzy. To jest podstawą między innymi jego nocnych rozmów z Bismarckiem, jeszcze wtedy nie kanclerzem. Zmierza do założenia Zgromadzenia Narodowego, w którym również jego organizacja, ten Powszechny Związek Robotników, znajdą swoje łapy. Niestety wszystko to staje się już grubo po jego śmierci, bo jak Państwo wiecie, Reichstag powstaje w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, już po wojnie francusko-pruskiej. Ferdynand Lassalle we Wrocławiu jest trochę zapomniany. W latach powojennych pomnik zniszczony zresztą przez władze hitlerowskie. Przypomnę tylko, że w trzydziestym drugim roku odbywają się ostatnie wolne wybory do Reichstagu. Kiedyś prowadząc kwerendę w archiwach berlińskich znalazłem wspaniałą fotografię, która pokazuje nagrobek Lassalle'a od strony ulicy. Właśnie z listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, kiedy narodowi socjaliści na tablicy, która informowała, że tu spoczywa Ferdynand Lassalle, od strony ulicy też była o tym informacja, nie trzeba było wchodzić na cmentarz, napisali y, Nur Liste eins macht dich frei, tylko lista numer jeden uczyni cię wolnym. I namalowali Hakenkreuz. To byli narodowi socjaliści. Obok jest ogromny sierp i młot narysowany i napisane jest Rote Front, Liste drei, komuniści demonstrowali. Czyli dwie skrajne, dwa skrajne ugrupowania demonstrują na grobie socjaldemokraty. W momencie, kiedy narodowi socjaliści dochodzą do władzy, oczywiście niszczą grób i zacierają to miejsce. Przez lata wojenne pomnika nie ma. Zresztą, jak Państwo znacie źródła i dokumentacje archiwalne, ten pomnik wyglądał zupełnie inaczej. Dopiero na interwencję holenderskich socjaldemokratów w pięćdziesiątym dziewiątym roku władze Wrocławia rekonstruują, można powiedzieć, pomnik Lassalle'a i to jest ten dzisiejszy, z pięćdziesiątego dziewiątego roku, który zresztą Zupełnie nie przypomina tego pierwszego, na którym znajdował się między innymi medalion z wizerunkiem Ferdynanda Lassalle'a, marmurowy medalion, który żeśmy odnaleźli podczas kolejnych prac renowacyjnych.
Das ist
Ja go mam w zbiorach potłuczony, który zresztą został umieszczony na nagrobku za zgodą rabinatu berlińskiego. Proszę pamiętać, że na nagrobkach żydowskich wizerunków się nie umieszcza. Jest to związane z bałwochwalstwem i tylko wyjątkowe sytuacje powodowały, że można było taki wizerunek zamykany na czas nieobecności bliskich czy, czy, czy demonstracji umieścić na pomniku. W pięćdziesiątym dziewiątym roku zostaje odrestaurowany nagrobek, natomiast w czterdziestym siódmym, na co zwrócił dzisiaj uwagę pan Syska, we Wrocławiu odbywa się przedostatni kongres Polskiej Partii Socjalistycznej. Wtedy sekretarzem generalnym jest Józef Cyrankiewicz i on się odbywa we Wrocławiu. I udają się wtedy socjaliści polscy na grób Lassalle'a i składają płytę, ale nie tą, którą oglądacie Państwo dzisiaj, tą czarną. Jest jeszcze jedna płyta, którą w międzyczasie zniszczono i została stłuczona yy, yy, i którą mamy też w zbiorach, yy, która dowodzi o pamięci przedwojennych socjalistów, którzy jeszcze wtedy istnieją. W pięćdziesiątym dziewiątym jest umieszczona ta czarna, która jest z dzisiejszego dnia, w dniu dwudziestego siódmego Kongresu Polskiej Partii Socjalistycznej umieszczają na nagrobku. Ostatni kongres był zjednoczeniowym, jak Państwo pamiętacie, w czterdziestym ósmym, kiedy socjaliści się połączyli albo nie z P P R-em. I teraz rozpoczyna się jak gdyby jaśniejsza strona historii nagrobka miejsca pamięci Ferdynanda Lassalle'a. W roku osiemdziesiątym trzecim na cmentarzu pojawiam się jako kierownik prac renowacyjnych z ramienia Muzeum Architektury i Konserwacji. Otaczamy pomnik po, po, po opieką, no i otrzymujemy sygnały nie tylko z Niemiec, z całej Europy, że socjaldemokraci są zainteresowani w Szwecji, w Holandii, we Włoszech, są zainteresowani odwiedzinami tego grobu, tego miejsca, bo wszyscy pamiętają wybitną postać spoczywającą we Wrocławiu, pochowaną we Wrocławiu, zresztą pod osłoną nocy. Proszę pamiętać, że kiedy Ferdynand Lassalle zginął w tym pojedynku w Szwajcarii, to chciano go pochować w kilku miejscach w Niemczech. Była grupa, która go chciała pochować w Berlinie. Düsseldorf chciał go pochować w zamku Kalkum, gdzie do dzisiejszego dnia znajduje się symboliczny jego nagrobek, ponieważ on w tym zamku Kalkum wygrał proces przeciwko Melchiorowi Hatzfeldowi, mężowi swojej dozgonnej przyjaciółki Grefin Hatzfeld, hrabiny Hatzfeld, którą nazywano powszechnie Czerwoną Hrabiną.
Z tytułu sympatii dla jego idei i jego działalności. Ale zostaje w końcu na życzenie matki pochowany w grobie, gdzie już spoczywa ojciec we Wrocławiu, przy udziale policji, pod osłoną nocy, by uniknąć demonstracji i rozruchów we Wrocławiu, wtedy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Do tego grobu, tak jak zwrócił uwagę pan Syska, przez lata ciągnęły demonstracje pierwszomajowe i różnych organizacji socjaldemokratycznych we Wrocławiu do oczywiście trzydziestego trzeciego roku. W okresie Republiki Weimarskiej wcześniej zachowały się zdjęcia, kiedy wieszano na ogrodzeniu tym, który dzisiaj żeśmy otwierali, czerwoną flagę socjaldemokratów, która dzisiaj leży w pałacu jako część historii tysiącletniej miasta Wrocławia. Wrocławska relikwia, a jednocześnie relikwia S P D z Bonn. W roku osiemdziesiątym czwartym odbywa się pierwsza oficjalna wizyta do grobu Lassalle'a, kiedy jeszcze we Wrocławiu przedstawicielstwo dyplomatyczne posiada Niemiecka Republika Demokratyczna. Kiedy przewodniczący Fundacji Friedricha Eberta, Heinz Kühn, były premier Nadrenii Westfalii, przyjeżdża do Polski, żeby złożyć na odrestaurowanym przez nas grobie kwiaty, tak jak dzisiaj, i też trzydziestego pierwszego sierpnia, konsulat Niemieckiej Republiki Demokratycznej dwie godziny wcześniej wysyła ładę z wieńcem i, i z działaczem partyjnym S E D, który kładzie również wieniec. Nagle sobie przypominają o Ferdynandzie Lassalle. I przez całe osiemdziesiąte lata, od tego osiemdziesiątego czwartego roku do osiemdziesiątego dziewiątego trwa ciągła rywalizacja. Kto szybciej złoży w jubileusz założenia partii dwudziestego trzeciego maja, nie nawet pierwszego maja, albo w rocznicę śmierci Ferdynanda Lassalle'a kwiaty. Pierwsza oficjalna wizyta odbywa się z udziałem Heinza Kühna i wielu, Karstena Vogta, Beckera, Emkego. Wszyscy ważniejsi socjaldemokraci są w składzie tej delegacji. Potem grób odwiedza Helmut Schmidt. W osiemdziesiątym siódmym roku jako ekskanclerz ma wykład w Warszawie i postanawia pojechać odwiedzić na Górny Śląsk Edwarda Gierka. I podczas powrotu z Sosnowca zahacza o Wrocław i we Wrocławiu składa wieniec na grobie Lassalle'a, jest razem z żoną Loki.
Und auf dem Weg nach Sosnowiec macht er einen Stopp in Wrocław, legt einen Kranz auf seinem
Kolejną ważną wizytą jest wizyta Johannesa Raua, który w osiemdziesiątym dziewiątym odwiedza również tego dnia co dzisiaj, trzydziestego pierwszego sierpnia, jako premier, jeszcze nie prezydent, przy udziale, już po raz pierwszy przy udziale oficjalnych władz naszych, ponieważ te wszystkie wcześniejsze wizyty odbywają się bez udziału władz.
Besuch Johannes Rau, auch am dreißigsten August. Johannes Rau als Kanzler unter Beteiligung offizieller Vertreter der polnischen Seite, weil die vorherigen Besuche erfolgen
Nieco wcześniej jestem stypendystą Fundacji Friedricha Eberta i tam poznaję Willy Brandta. I Willy Brandt prosi, żeby przez kolejne lata składać na grobie wieniec, który już my organizujemy we Wrocławiu, natomiast pocztą przychodzi tylko wstęga, którą przyczepiamy do, do wieńca. No i oczywiście już po przełomie politycznym rozpoczyna się cała seria ważnych wizyt przy grobie Lassalle'a. Grób odwiedza nie tylko kanclerz Niemiec Gerhard Schröder, ale również były prezydent Niemiec Weizsäcker i odwiedza grób minister spraw zagranicznych, minister obrony narodowej, ktokolwiek jest z ważnych polityków we Wrocławiu, oczywiście bez względu jak gdyby na opcję nawet polityczną, kieruje się do grobu Lassalle'a. Tutaj muszę Państwu powiedzieć o dosyć zabawnej historii, mianowicie Berlin, który ma bardzo silne organizacje socjaldemokratyczne, organizował już w latach osiemdziesiątych wielkie wyprawy, czasem dziesięć autobusów jechało. Od granicy byli eskortowani w kolumnie policyjnej do cmentarza. Trzeba było zamknąć ulicę Ślężną, tyle ich stawało i ten tłum ludzi wędrował najczęściej pod dowództwem burmistrza. Pamiętam kilka takich wizyt z Walterem Momperem, burmistrzem Berlina, kiedy nastąpił ten przełom polityczny i dziura w murze berlińskim. A potem, kiedy nastał Diepgen, te wycieczki dalej były kontynuowane, tylko że pierw chodzono do grobów rodziców Edyty Stein, a w drugiej kolejności z wieńcem do grobu Ferdynanda Lassalle'a, ale zawsze to było bardzo pielęgnowane. Nie wspomnę już o naszym partnerskim landzie Dolnej Saksonii, która y, y, przez długi czas była w rękach socjaldemokratów, teraz znowu y, w koalicji, co prawda, jest rządzona, ale również odbywały się y, y, pielgrzymki do grobu Ferdynanda Lassalle'a. Kiedyś pamiętam, w muzeum w Krakowie widziałem zebrane wstęgi od wieńców, które zostały złożone podczas pogrzebu Stanisława Wyspiańskiego. Ktoś je zachował wtedy, zdjął z grobu i one zachowały się do dzisiejszego dnia. I również skrupulatnie zaczęliśmy dbać o to. I mamy na przykład co najmniej dziesięć z, z podpisem Willy Brandt albo prezydent Bundestagu. Thierse był dwukrotnie, był Wolfgang Thierse na grobie Lassalle'a.
Czyli mamy kompletny właściwie zbiór tych wszystkich wstęg od czasów jeszcze od lat osiemdziesiątych aż po współczesne. Podejrzewam, że te również dzisiejsze trafią do naszego zbioru. Krótko mówiąc, jaki płynie z tego wniosek, że Lassalle został ponownie odkryty, ponownie odkryte zostały jego idee jako myślicielowi, który wybrał drogę nowoczesną do socjaldemokracji europejskiej, bo to była nowoczesna droga, twórca tej moderne Weg. Został zaaprobowany przez współczesnych demokratów, nie tylko socjaldemokratów. Dowodem na to jest nowa nazwa tego zaułka, funkcjonowanie organizacji pana Syski i wydaje mi się, że jest to niebywała okazja, żeby tą postać na co dzień popularyzować.
Ist der neue Name für die Straßen abgestellt wurde. Das denke, das ist eine besondere Gelegenheit, Parnass
Proszę pamiętać, że on ma popiersie wśród wielkich osobistości Wrocławia również we wrocławskim ratuszu.
Er hat auch
Popiersie, które zostało ufundowane przez Zarząd Główny S P D, a na uroczystości odsłonięcia była Anke Fuchs, wtedy skarbnik socjaldemokracji niemieckiej, i ówczesny premier Nadrenii, Dolnej Saksonii Gerhard Glogowski, następca Schrödera. On od-, odsłaniał wtedy, pamiętam, popiersie Lassalle'a. Również drugie popiersie Lassalle'a umieszczone jest w tysiącletniej wystawie historycznej obok tej sławnej chorągwi czerwonej wrocławskich Lesalczyków, zresztą wykonanej we Wrocławiu, wykonanej przez wrocławianki i przeszmuglowanej na zachód. To są, to jest zbiór jakichś takich faktów historycznych, żeby Państwa na koniec rozweselić, rozchmurzyć. Powiem, że na grobie Ferdynanda Lassalle'a była wdowa po Willy Brandcie. Jeszcze w latach osiemdziesiątych pani Brigitte Seebacher-Brandt odwiedziła, miała wykład wtedy, w Warszawie też, i odwiedziła grób Ferdynanda Lassalle'a i y, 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 złożyła wieniec. Ja się wtedy y, wykazałem wyjątkową niefrasobliwością, bo y, zadałem jej pytanie, licząc na jej poczucie humoru, czy to jest regułą, że wszyscy ważni socjaldemokraci mają więcej niż trzy żony. Dziękuję bardzo.